A nie wystarczy ci pilot? Chcesz, żeby jeszcze działał? Może to jest coś roszczeniowy charakter.
Dobra.
Sprawdź, czy działa.
Działa, działa.
To możemy zaczynać?
Zacznij.
Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa na konferencji poświęconej postulatowi składanemu na ręce ministra cyfryzacji całego rządu o uruchomienie dodatkowej, niezwykle ważnej funkcji w mObywatelu. Otóż, proszę Państwa, kilka dni temu mieliśmy do czynienia z naruszeniem polskiej przestrzeni powietrznej. Kilkadziesiąt środków napadu powietrznego, czyli dronów, wleciało do Polski. To wygenerowało szereg zdarzeń, interwencję, skuteczną interwencję Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej i naszych sojuszników, ale to też wywołało konsekwencje w postaci chaosu komunikacyjnego i problemów szeregu struktur państwa związanych z zarządzaniem kryzysowym. Dla przykładu, szanowni państwo, SMS ostrzegający o zagrożeniu został wysłany przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa przeszło 8 godzin po zdarzeniu. I proszę Państwa, trudno nie stwierdzić w takiej sytuacji, że ten system kryzysowy, który do tej pory funkcjonował, w dzisiejszych czasach nie sprawdza się. Zawiodły procedury, zawiodły te rozwiązania, które do tej pory funkcjonowały. Musimy wziąć pod uwagę, jak dzisiaj szybko i dynamicznie potrafi sytuacja się zmieniać i musimy wziąć pod uwagę również rozwiązania, które wdrożyli już nasi sąsiedzi na Ukrainie, które powodują, że obywatele mogą być dużo szybciej ostrzegani przed potencjalnymi zagrożeniami. Dlatego już w zeszłym tygodniu na konferencji postulowaliśmy o to, aby popularną aplikację mObywatel rozszerzyć o moduł, który będzie również służył informowaniu obywateli polskich o zagrożeniu. Dzisiaj, proszę Państwa, przedstawiamy konkretną propozycję. Niestety Ministerstwo Cyfryzacji w tej sprawie chyba nie podjęło żadnych działań. W związku z tym dzisiaj, pomagając Ministerstwu Cyfryzacji, przedstawiamy konkretną propozycję, w jaki sposób mObywatela rozszerzyć, tak aby Polacy mogli być skutecznie ostrzegani o potencjalnym zagrożeniu, o potencjalnym nalocie, o potencjalnym zagrożeniu środkami napadu powietrznego, bo niestety nie możemy wykluczyć, że takie sytuacje jak ta sprzed kilku dni, kiedy rosyjskie drony wlatują w polską przestrzeń powietrzną, powtórzą się. Chciałbym prosić pana ministra Cieszyńskiego, ojca tego rozwiązania, jakim jest mObywatel, o to, żeby przedstawił szczegółowo proponowane przez nas zmiany.
Szanowni Państwo, nasz postulat jest bardzo prosty, polega na dodaniu modułu mAlert do aplikacji mObywatel. Dlaczego chcemy to zrobić? Przede wszystkim Alert RCB, rozwiązanie, które wtedy, kiedy było wprowadzane, rzeczywiście było racjonalne, dzisiaj jest rozwiązaniem bardzo mocno przestarzałym. Po pierwsze, mamy ograniczenie liczby znaków. SMS to też nie jest kanał komunikacji, w którym możemy zawrzeć przydatne informacje, takie jak na przykład jakieś grafiki, czy miejsce, nie ma tam miejsca na poszerzone informacje, które mogą być w przypadku różnego rodzaju zagrożeń bardzo przydatne. Ponadto nie ma wizualizacji na mapie. Dzisiaj mapa jest takim podstawowym narzędziem, przy pomocy którego komunikujemy się ze społeczeństwem, szczególnie wtedy, kiedy zależy nam na tym, żeby ten komunikat był prosty i zrozumiały. I trudno w bardziej przejrzysty i przystępny sposób przedstawić, w którym obszarze mamy do czynienia z zagrożeniem, niż właśnie za pomocą mapy. Oprócz tego Alert RCB ze względu na technologię SMS jest ograniczony z powodu po prostu tempa, w którym te informacje są przekazywane. Te SMS-y po prostu muszą się wysłać. To mogą być setki tysięcy, nawet miliony wiadomości i po prostu bramki SMS-owe nie są w stanie jednoczasowo dostarczyć informacji na ten temat, podczas gdy w aplikacji to się dzieje tako, wszystko jest dostępne od ręki. No a przyznacie Państwo, że nawet godzinne opóźnienie w przypadku tego typu sytuacji to jest bardzo poważna sprawa. Oprócz tego Alert RCB opiera się o nieprecyzyjne dane na temat lokalizacji, a także komunikacja jest tylko w jedną stronę. Jeżeli dostaniemy alert RCB, nie możemy na niego odpisać, powiedzieć, zgłosić czegoś dodatkowego. Jak wyglądało to na Ukrainie? Aplikacja Air Alert, którą na Ukrainie zaleca się nie tylko mieszkańcom, ale wszystkim, którzy przyjeżdżają na Ukrainę, nawet na krótką wizytę, powstała w ciągu 24 godzin od rozpoczęcia konfliktu zbrojnego. Przygotowała ją prywatna firma. To pokazuje, że to nie są, proszę Państwa, rozwiązania z kosmosu. To się da przygotować bardzo szybko i mówię to jako osoba, która odpowiadała za wdrażanie szeregu funkcjonalności w mObywatelu. 2 tygodnie i możemy mieć pierwszą wersję gotową na produkcji, udostępnioną tak, żebyśmy mogli zacząć ten system wdrażać. Alert działa także z wyciszonym telefonem. 27 milionów pobrań i 6,5 miliona użytkowników dziennie. Ta kwestia działania także z wyciszonym telefonem jest kluczowa, dlatego że to polega na tym, że nawet jeżeli mamy wyciszony telefon, to jest tak zwany alert krytyczny i nasz telefon zamienia się w tym momencie w syrenę alarmową. Osoby, które miały okazję być na Ukrainie, na pewno, jeżeli był w trakcie taki alert, widziały, że nagle wszystkie telefony w pokoju zaczynały wyć i wszyscy wiedzieli, że to jest moment, żeby udać się do schronu.
Dlaczego taka nowa funkcja? Przede wszystkim stawiamy na łatwy dostęp do informacji. I tutaj, Szanowni Państwo, my dokładnie tak, jak my to tutaj pokazujemy, ta aplikacja może wyglądać. I to nie są rozwiązania, które są trudne do wdrożenia. W Centralnym Ośrodku Informatyki pozostali ludzie, którzy spokojnie są w stanie takie rozwiązania tu i teraz wdrożyć. A czas w takim wypadku jest bardzo istotny, bo nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale kiedy był wdrożony alert przeciwpowodziowy, to ta funkcja została wdrożona w mObywatelu tydzień po tym, jak fala powodziowa nawiedziła Dolny Śląsk. Także tutaj, jeżeli dzisiaj zdecydujemy się na takie wdrożenie, to mamy realną szansę na to, że przed kolejnym takim atakiem, czy kolejną taką sytuacją będziemy już to mieli gotowe. Oprócz tego proponujemy, żeby wszystkie informacje były pokazywane na mapie, tak żeby każdy wiedział, jakiego obszaru dotyczy ta sprawa. Chcemy także, żeby w mAlercie była informacja o numerach alarmowych. To się wydaje oczywiste, wydaje się, że każdy to zna, ale prawda jest taka, że kiedy jest stres, kiedy jest sytuacja kryzysowa, nawet najprostsze informacje podane tu i teraz w przystępny sposób, to jest coś, co warto udostępnić. Oprócz tego chcemy wdrożyć dodatkowe funkcje, których Alert RCB nie ma i mieć nie będzie. Chodzi między innymi o zgłaszanie zagrożeń przez obywateli. To mogą być wszelkiego rodzaju zagrożenia i to już dzisiaj funkcjonuje na Ukrainie. Tam jest tak, że jeżeli obywatele, mieszkańcy Ukrainy widzą na przykład nadlatujące drony, mają możliwość zgłoszenia, gdzie i kiedy takie obce statki powietrzne wkroczyły na terytorium Ukrainy i to są informacje, które są wykorzystywane przez ukraińskie wojsko właśnie do tego, żeby skutecznie to zwalczyć. Informacja o lokalizacji schronów. Jeszcze za rządów Prawa i Sprawiedliwości zostały zinwentaryzowane siłami Państwowej Straży Pożarnej wszystkie schrony w Polsce, wszystkie miejsca ukrycia. Czy Państwo wiecie, gdzie, gdyby teraz coś się wydarzyło, znajduje się najbliższe miejsce, w którym możemy się schronić? No właśnie, a taka aplikacja pozwoliłaby każdemu bardzo szybko i bardzo sprawnie taką informację uzyskać. Oprócz tego w mAlercie mogłyby się znaleźć instrukcje bezpieczeństwa, no bo w przypadku na przykład ataku chemicznego czy innego zagrożenia bardziej nietypowego, wymagającego specjalnego postępowania, taka instrukcja będzie bardzo przydatna i wszystkie te instrukcje byłyby do znalezienia w jednym miejscu. Chcemy też zapewnić duże możliwości konfiguracji, wybór lokalizacji, dla których wyświetlane są alerty, wybór rodzajów zdarzeń, przed którymi chcemy być chronieni i historię alertów, tak żeby było wiadomo, co i kiedy do nas trafiło. Szanowni Państwo, w ubiegłym tygodniu wiceminister cyfryzacji Dariusz Standerski powiedział, że Ministerstwo Cyfryzacji nie pracuje nad takim rozwiązaniem. To jest sytuacja w naszej ocenie nie do zaakceptowania. To jest godzenie się na to, że mając możliwości, mając aplikację, z której korzysta 11 milionów użytkowników, nie wdrażamy rozwiązania, które może komuś realnie uratować życie.
Ja rozumiem, że mamy systemy, które są powszechne, takie jak alert RCB i nikt nie mówi o tym, żeby ten alert RCB wyłączać. Ale, szanowni państwo, jeżeli ktoś może dostać tę informację w bardziej przystępny sposób, w sposób, który pozwoli się mądrzej, lepiej zachować, który pozwoli znaleźć najbliższe miejsce schronienia, to nie ma żadnego powodu, żeby tego tu i teraz nie wdrożyć. To jest nie tylko możliwość. W naszej ocenie to jest po prostu obowiązek państwa i obowiązek Ministerstwa Cyfryzacji i w tej sprawie zostanie złożona przez pana posła i przeze mnie interwencja.
Proszę Państwa, apelujemy do pana ministra cyfryzacji, żeby odłożyć na bok spory partyjne, ambicjonalne, aby wdrożyć ten bardzo prosty, tani i możliwy do szybkiego uruchomienia system. Później można ten system zmieniać, rozwijać, uzupełniać, ale dzisiaj wiemy, jak bardzo to może być potrzebne każdego dnia obywatelom zamieszkującym Rzeczpospolitą Polską i wszystkim innym, którzy nasz kraj odwiedzają. Zróbmy to, my na pewno będziemy wspierać, jeśli będzie taka potrzeba, wszystkie działania Ministerstwa Cyfryzacji, a dzisiejszy, proszę Państwa, konflikt, zresztą jak każda wojna, powoduje, że technologia, wręcz rewolucyjne zmiany następują bardzo szybko. Taki system można rozbudowywać, bo proszę Państwa, dzisiaj świadomość sytuacyjna na Ukrainie rozwinęła się w sposób nieprawdopodobny. Tam jest kilka różnych aplikacji dostępnych do obywateli czy dla osób przebywających na Ukrainie, dzięki którym w czasie nalotu czy ataku poprzez różne środki napadu powietrznego statystyczny obywatel może zobaczyć, skąd leci, co leci, czy to jest dron, czy to jest rakieta, jaki jest poziom zagrożenia. To naprawdę wszystko dzisiaj nie jest ani bardzo drogie, ani bardzo skomplikowane. Natomiast zacznijmy od tego najprostszego wdrożenia, o którym mówił pan minister Cieszyński. Panie premierze, apelujemy o to, aby rozwinąć mObywatela, aby zwiększyć bezpieczeństwo Polaków. Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja w Polsce. To pozostając w tematyce bezpieczeństwa, chciałem zapytać, jak panowie interpretują, odczytują te słowa Donalda Trumpa o tym, że deklarowana pomoc lotnicza została wyznaczona na czas po wojnie. Czy to są słowa, które powinny budzić jakieś obawy, czy może należy je czytać w szerszym kontekście deklaracji Stanów Zjednoczonych?
No, przede wszystkim mamy chyba do czynienia z kolejną dezinformacją, ponieważ w komunikacie PAP-u pojawiło się sformułowanie odnoszące się do Ukrainy, a zostało to przedstawione jako wystąpienie prezydenta Trumpa dotyczące Polski. Ten rząd ma bardzo poważne problemy z komunikacją. Dowodem tego były zdarzenia po wleceniu w polską przestrzeń powietrzną kilkudziesięciu rosyjskich dronów. Miały miejsce wtedy sprzeczne komunikaty. Był podstawowy komunikat wojskowy dotyczący mieszkańców trzech wschodnich województw, który zalecał pozostanie w domu. W tym samym czasie niemal minister edukacji mówiła, żeby dzieci szły do szkoły, że nic się nie dzieje. Alerty, o których już mówiliśmy, były rozsyłane z 8-godzinnym opóźnieniem. Potem wiceminister spraw zagranicznych mówił o upadku rosyjskiego dronu czy o ataku rosyjskiego dronu na jeden z domów na terenie Polski. Jak się okazało, to zdarzenie wyglądało zupełnie inaczej. Ewidentnie rząd ma bardzo duży problem komunikacyjny i stąd bierze się chaos, zamieszanie i dezinformacja. Na pewno pan premier Donald Tusk powinien zastanowić się, jak tą sprawę rozwiązać, jak z tym problemem sobie poradzić. Dziękujemy
Jeżeli to wszystkie pytania, to bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
i życzymy miłego dnia.